Witajcie, tu Matus i oto długo nie wrzucany odcinek z A C dwa. Zrobiliśmy ostatniego cela, bodajże, y, który nas miał doprowadzić do Jacopo. Może go teraz zwalimy tego go- gostka, bo on był jednym z tych, jak, jak on się nazywał, bo on był chyba tym duchownym, co Uberto pomagał. Jak jeszcze Giovanni był asasynem, więc musimy go tak samo potraktować jak Uberto. Więc rzucimy go na dół. Myślałem, że spadnie, to jeszcze raz spróbuję. Niech ci ziemia lekką będzie i tak dalej, i tak dalej. Gdzie by cię tu rzucić? Dobra, tutaj. Dobra. To my teraz musimy lecieć tam, w ten krąg. No, wreszcie mamy Jacopo. <clears throat> Czekałem na to. On tylko z tym śledzeniem się nie załatwił, bo kiedyś to musiałem parę razy powtarzać to, tą misję. Mam nadzieję, że mi się uda.
If I can stay my blade long enough to follow him, he'll lead me to his Templar brothers. I'll have more names for my list.
Najlepiej właśnie po budynkach jest chodzić, ale kurczę, ja jestem bardzo wykrywalny, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało.
Wiem, zgubię cel zaraz. Wiem, jeszcze raz będę tego co robił. No, po prostu chciałem jeszcze sobie odmówić taktykę w, w głowie, gdzie mam iść. Bo najlepiej właśnie po dachach jest za nim chodzić, bo po ziemi to prędzej nas strażnicy zauważą. Znajdź Jacopo. No to dobra, już wiem, gdzie on jest.
I can stay my blade long enough to follow him. He'll lead me to his Templar brothers. I'll have more names for my list.
Come, amici, my wares are good and my price is incredible. So low, it's a miracle I stay in business.
What's going on here? Are they late? They haven't seen me, this much I know.
You should not be up there! On him!
Cicho, cicho. Już mnie tutaj nie ma.
Pokaż się, Jacopo, pokaż się. Nie, no nie, nie namierzaj tam, nie. Nie chcę zginąć jeszcze. Jeszcze chcę pożyć.
What are you and the others planning, Jacopo? Your letter mentioned Venezia. Are there Templars there as well?
How many men are responsible for my father's death?
Ilu ludzi to ja nie wiem. Z daleka nie widzę. Ale na, na pewno Rodrigo tam jest, bo go widzę. On, on się wyróżnia.
I've seen him before. I don't like the look of
Not you! There! There!
No no nie no, ludzie. W takim momencie zrobić faila, no. Po co w ogóle się ruszałem stamtąd?
Your letter mentioned Venezia. Are there Templars there as well?
Dobrze, tam daleko nie mam. Ale zrobię kata, żeby nie przedłużać. No, udało mi się wreszcie.
I'm sorry, Maestro. I did all I could, but the assassin proved too strong.
Clearly. Else the others would be here with you. Say nothing of the fact that Firenze remains in Medici hands.
It's Francesco's fault. His impatience made him reckless. I
I tried to be the voice of reason.
More like the voice of cowardice.
You're one to talk, Signor Barbarigo. Had you sent us quality weapons instead of this garbage you Venetians call armaments?
Enough! We put our faith in your family and you repay us with inaction and incompetence? Then when asked to account for your failures, you make excuses and insult us? How do you expect me to respond?
I don't know.
It's all right. I do.
I, uh, no. Please. No, don't.
<laughs> Please don't what?
Ah! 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 I can fix this. Spare me.
No. What a mess. So sorry to have claimed your prize, assassin. Did you honestly think I wouldn't expect you to follow? That I didn't plan for it? We've been at this a lot longer than you. Kill him.
I know you're only doing as you're told, so if you release me, I will spare your lives. Ha!
Listen to this!
Trzeba było posłuchać, a nie... Zakończ życie Jacopo. Nie jego życie, jego.
Figlio d'un cane!
Chciałem się dodać, że naprawiłem problem z pieniędzmi, znów mam mało. Teraz będziemy grać uczciwie, jak przystało na mnie.
Vai, amico. Libero da fardelli e paure. Requiescat in pace.
No, sekwencja piąta skończona! Wreszcie. A my na tym kończymy odcinek akurat. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, jeśli chcecie więcej projektów. I też oczywiście, żeby częściej pojawiały odcinki. To do zobaczenia w sekwencji szóstej. Cześć!